Dotarłeś aż tutaj? Faktycznie musisz bardzo chcieć z nią porozmawiać.
Ej, jest kolejka.
Gdzie się pchasz? Ty!
Poczekaj na swoją kolej.
A właściwie to co ty tutaj robisz?
To samo co ty? Szukam Evelyn.
Skąd wiesz, że to tutaj prowadzi trop?
Mam przyjaciół w chmurach. Wieści szybko się rozchodzą.
Mów jaśniej.
Znajomy powiedział mi, co odkryłeś, dlatego przyjechałam.
Moksy nie mają przypadkiem tego Fingersa na celowniku?
Nie. Dlaczego?
Słyszałem, że on przynosi więcej szkody niż pożytku.
Niestety, nie możemy się zajmować wszystkimi. Ja pierdolę, będziemy tu czekać w nieskończoność? Może zagadaj do tych lasek, żeby nas przepuściły.
Ja?
No, mnie chyba nie polubiły. Wymyśl coś. No, nie patyczkują się specjalnie.
Ej, a ja?
Co to ma znaczyć? To nie mordownia w Pacyfice. Tu się czeka na swoją kolej.
Bydło.
Gdzie jest Evelyn Parker? Wiem, że trafiła do twojej kliniki.
Evelyn? Nie kojarzę.
Wytęż pamięć.
Pacjentka będzie odczuwała mały dyskomfort, jeśli ją teraz zostawię z niedokręconą połową twarzy.
Ten faceplate ma uszkodzony dźwigacz powieki. Nie będzie mogła do końca zamknąć oka.
Wiem, wiem. Niestety jestem zmuszony pracować ze sprzętem z drugiej ręki.
Oraz trzeciej i czwartej, z tego co widzę.
O, alternatywą jest brak powieki i całej reszty faceplate'u.
Mów, gdzie jest Evelyn.
Tak, tak, w porządku. Ale czy możemy najpierw dokończyć zabieg?
Potem pobawisz się w doktora.
Zapomniałeś, po co tu przyszliśmy?
Musisz poczekać, kochanieńka. Widzisz przecież, co tu się dzieje.
Ale moje oko!
No już, już, spokojnie. Ocieraj łzy, żeby nie dostały się do mechanizmu.
Jesteście od Tiger Claws? Nie mam zaległych płatności.
Jesteśmy od moksów.
Mox. Szanuję. Czego chcecie?
Wciskasz tym ludziom najgorszy złom.
Możesz tak powiedzieć. A ja powiem, że daję najlepsze, co mam.
A co bierzesz w zamian?
To, co one mają, co mogą dać, to nie zawsze są pieniądze.
Zwyrol.
Szukacie jakiejś znajomej?
Już to mówiłem. Szukam Evelyn Parker. Muszę wiedzieć, gdzie ona jest.
No dobrze, zapraszam do biura. Tutaj przewija się sporo dziewczyn, naprawdę sporo. Ujmę to tak, wierzę w osobiste podejście. Każda z nich jest inna. Zresztą zapytaj, kogo chcesz. Jestem kimś więcej niż tanim doktorkiem. Wiem, czego ludzie naprawdę potrzebują i co lubią. Lubią, jak się ich skomplementuje, dopieści. Ja im to wszystko zapewniam. Ale cóż poradzić? Nie jestem w stanie zapamiętać każdej. Proszę, posadźcie swoje zacne 4 litery.
Skup się, Vi.
Sprawdź logi. Przecież musisz gdzieś zapisywać transakcje.
Tego sprzętu się nie rejestruje, a już na pewno nie na nazwisko.
Niebieskie włosy, chip lalkowy. Najwyższej jakości wszczep braindance'owy, uszkodzony. Była tu...
Próbowałem jej pomóc, ale nie umiałem. Sami widzicie, z czym ja muszę pracować. A gdybym miał lepszy sprzęt.
Mówisz, że nie mogłeś jej pomóc. Co jej było?
Gdybym wiedział, co jej było, to pewnie bym temu zaradził. Chip miał przepalony rejestr instrukcji. Wymieniłem. Nic to nie dało.
Wiesz, co spowodowało uszkodzenie?
To był sprzęt wysokiej klasy. Nie zepsuł się tak po prostu.
Ktoś go celowo uszkodził?
Moim zdaniem netrunner. I to naprawdę niezły.
Przejdź do puenty.
Puenta jest taka, że... No jakby wam to... Nie wiem, gdzie ona jest.
Ale mnie wkurwiasz! Co z nią zrobiłeś, pojebie?
Nie no, nie wytrzymam. Załóż jej kaganiec albo strzel jej w gębę. Tak się nie da rozmawiać. Zachowuje się jak zwierzę.
Judy, uspokój się, okej? Nie pomagasz. Ja będę rozmawiać. Gdzie jest Evelyn Parker?
Możliwości jest wiele, ale najprawdopodobniej kręci niszowe braindance'y.
Gdzie ją znajdę?
W sumie to <laughs> jesteś spoko. Podobasz mi się. Kiedy zdałem sobie sprawę, że sam jej nie poskładam, zadzwoniłem do mojego fiksera. Jeszcze tego samego dnia przyszło po nią dwóch typów.
Dokąd ją zabrali?
Przecież mówiłem, nie wiem, nie byli wylewni, a ja nie zadaję pytań takim ludziom. Nie jestem idiotą.
Nie jesteś idiotą. A myślisz, że te wszystkie dziewczyny pozwalają ci się macać, bo jesteś taki męski? Godzą się, bo nie mają wyjścia, a tak naprawdę gardzą tobą, bo jesteś żałosny.
Ci dwaj, którzy po nią przyszli, nie powiedzieli, co z nią zamierzają zrobić?
Mówili coś o tym, że ona się będzie nadawała do filmów z ćmą, czy jakoś tak, że jest idealna do ćmy. To naprawdę wszystko, co wiem.
Sprzedałeś ją jak jakiegoś manekina.
Ona była manekinem, złotko.
Potrzebuję powietrza. Czekam na zewnątrz. Pozwoliłam jej wrócić do domu lalek. Mogłam ją zatrzymać, ale pozwoliłam jej. A ty? Dobrze się dogadałeś z tym zasrańcem, co? Znaleźliście wspólny język.
Nie przesadzaj. Rozmawiałem tak, żeby wydobyć jak najwięcej informacji.
Odniosłam wrażenie, że go usprawiedliwiasz.
Nie martw się. Znajdziemy ją.
Znajdziemy jej zmasakrowanego trupa.
Judy, ogarnij się. Chcesz się teraz poddać?
Nie. Jedyne, co mamy, to trop na czarne braindance'y. Co chcesz z tym zrobić?
Wiemy, że chodzi o takie z ćmą. To już coś.
Dziwi mnie twój optymizm. Dla mnie to brzmi jak okrągłe nic.
Musimy ustalić, gdzie nagrywają te braindance'y. Zakładam, że takich rzeczy nie kręci się w plenerze.
Kręci się je tak, żeby nikt nie widział i nie słyszał.
Może oglądając nagranie natrafimy na coś, co pozwoli zlokalizować to miejsce.
O ile byli na tyle głupi, żeby zostawić jakiś ślad.
A masz jakiś lepszy pomysł?
Mam. Strona Pleasures of Night City ma swoją podziemną wersję. Tam są najrozmaitsze rzeczy. Może tam się czegoś dowiemy.
Poczekaj, daj mi się zastanowić. Znam fikserkę z Westbrook. Zadzwonię do niej, może coś będzie wiedziała.
Fikserzy nie rozdają informacji na lewo i prawo.
Zrobiłem dla niej parę rzeczy. Zobaczymy, co powie.
Ja spróbuję coś znaleźć na stronie PNC. Poczekam w wozie.
Cześć, Vi. Czego potrzebujesz?
Szukam braindance'ów. Takich bardzo konkretnych.
To znaczy?
Na nośniku mają logo w kształcie ćmy.
O. Gdyby mnie ktoś pytał o zdanie, to w tym temacie doradzam ostrożność.
Możesz mi załatwić takie nagranie?
Nie, ale wiem, kto może.
Kto?
Jest taki sklep na Jig Jig Street. Facet ma najrozmaitsze rzeczy, tam zapytaj.
Ja tyle dostałem od Pabla, z nim załatwiaj.
Dzięki, Wakako.
Zaraz, kurwa, z tobą załatwię. Rozjebałbym ci mózg na papkę. Ale to by ci pewnie nie zaszkodziło.
Nie mogłeś bardziej uważać.
Uważałem, ale przecież muszę ćwiczyć.
Mam coś, co cię nakręci. Na całe godziny. Użyj wyobraźni.
Szukam specyficznego towaru. Chodzi o braindance'y.
Porno?
Nie. Coś ostrzejszego.
To nie u mnie. Jest taki jeden na Jig Jig Street. On ma różne rzeczy. Bardzo różne.
Szukam czegoś czystego, nieedytowanego.
No kurwa, proszę!
A wrócę kiedy indziej.
Wrócisz, wrócisz. A ty? Kupujesz coś, czy tylko straszysz klientów?
Szukam braindance'ów. Takich dosyć specyficznych.
Specyficznych? Jesteś z policji?
Gdybym był z policji, to nie zapuszczałbym się w te zaułki w pojedynkę.
Okej, tylko się upewniałem. Czego chcesz?
Daj mi swój najlepszy towar. Taki ze znakiem ćmy.
<laughs> Widzę, że trafiłem na konesera. Ćma będzie cię kosztować.
A może jakaś zniżka dla nowego klienta?
Zniżki są dla stałych nabywców. Nie masz pieniędzy, to spierdalaj.
Co tam masz ciekawego?
Interesy z tobą to przyjemność.
Wskakuj. Zaraz wszystko przygotuję, a ty załóż sprzęt. Będziesz musiał to obejrzeć. Ja będę jednocześnie edytować.
Jestem gotowy.
Mów, co widzisz. Może zauważysz coś, co ja bym przeoczyła.
Wi, włączyłam tryb edycji. Możesz się tam rozejrzeć.
Biedny frajer. Dziewczyna z kosiarzy. Nie wiedziałem, że zajmują się też tworzeniem braindance'ów. Niedawno zamówiona. Kombinezon roboczy z logo Electric Corporation. To pewnie kosiarz. Tylko oni mają takie pojęcie o stylu. Najtańsza kawa. Śmierdzi syntetykiem. W dodatku zimna. I logo Bucket Slice. Zwykłe pudło. Logo Decker, Tanaka and Rogers. To można znaleźć na każdym śmietniku. Szukamy budy... Kawa była zimna, może nawet wczorajsza. Pizza wyglądała na świeżą.
No i?
To znaczy, że ktoś regularnie stołuje się w Bucket Slice. A tego się nie robi bez powodu. Nikt nie będzie jechał na drugi koniec miasta, żeby kupić ich podłe żarcie. Dobra, mamy to. Stara elektrownia EEC w Charter Hill. To musi wystarczyć. Więcej nie wyciągniemy z tego nagrania. Dawaj, nie ma co tracić czasu.
Jasna sprawa. Zabierzesz się ze mną?
Tak, jedźmy tam od razu.
No to jedziemy.
Ta próbka braindance'u z ćmą, którą obejrzeliśmy. Niepokoi mnie to. Jeśli oni nagrywają tylko snuff,
Przestań, musieliby być kompletnymi idiotami, żeby ją wykorzystać tylko do tego.
to znaczy?
Nie pozbawiliby się dziewczyny, która ma wszczep lalkowy i samorodny talent od tak. Takie gwiazdy nie spadają im z nieba codziennie. No dobra, jesteśmy.
Wchodzimy?
Ty wykombinuj, jak się dostać do środka. Ja zostanę i poszukam w sieci planów budynku. Dołączę do ciebie, jak coś znajdę. Do tego czasu jesteśmy w kontakcie.
Okej, idę.
Wszystko wniesione? Prawie. Co znaczy prawie? Łap za skrzynię i wnoś. Mam przerwę. Dobra, przerwa się skończyła. Jak ci się śpieszy, to sama zanieś. Ja tu jestem od 5 lat i mówię ci, że nie masz teraz przerwy. A ja tu jestem od 4 dni i właśnie postanowiłam, że odpocznę.
Ciągle coś, no.
Zostały dezaktywowane przez nagły impuls elektromagnetyczny pochodzący z uszkodzonej elektrowni w San
Понеслась пизда по почкам.
Awaryjnego zakończyła się niepowodzeniem. Pasażerowie, którzy przeżyli wypadek,
Сука, говно.
Słyszałam strzał. Wiesz?
Tak, nie ma czasu na podchody.
Стой! Вот это очень плохо.
Ściągnęłam plany, zaraz tam będę. Szukaj zejścia na niższe poziomy.
Znalazłem zejście. Widzisz moją pozycję?
Widzę. Zaraz tam będę. Zaczekaj na mnie na dole. I w przodu. Ostrożnie! Jestem. Musimy się dostać na poziom -2. Myślę, że tam ją trzymają. Słyszysz to?
Uciekaj! Dobrze ci radzę!
Nie wystarczy metaninu na dzisiejszą partię.
Widzę, że nie ograniczają się do kręcenia snafu.
RTL-a?
Erytrytol. Takie słodkie gówno.
Ten twój RTL nie zaszkodzi ćpunom? Jak zaszkodzi, to więcej od nas nie kupią.
Ty się orientujesz w ogóle, co my tutaj wytwarzamy? Propylmetonina daje taki plan, że dorośli ludzie robią pod siebie zestawy. Myślisz, że zaszkodzi im trochę syntetycznego cukru?
Nie rozumiem, po co oni to biorą.
Musimy się dostać do korytarza za tym pomieszczeniem.
Okej.
Tylko co z nimi?
Ewentualnie mogę ich załatwić po swojemu.
No to szybko, decyduj.
A skąd wiesz?
Widziałem, jak on mieszka.
Jest szefem. To mieszka jak szef.
Rozjeb ich szybko! Zobaczą nas, chowaj się. Nie dać się! Uważaj!
Chciało zaboleć!
Kurwa!
Walą w nas! Zajebiście z tego, co widzę, to już wszyscy leżą. A my nadal stoimy. Teraz do korytarza.
A może wyjdziesz i się dogadamy?
Tam chyba jest pomieszczenie techniczne. Zobaczę, co mi się uda stamtąd zdziałać.
Nienawidzę tego miejsca.
Co ci nie pasuje? Może nie zaglądaj
O ty w dupę jebany!
na głowę.
Ja już nie chcę!
Kurwa mać, nie umieraj! I tak cię znajdziemy, słyszysz?
Zobaczą nas, chowaj się.
Jesteś w gównie po uszy!
Kurwa, Vi, zrób coś! Ratuj! Jest. Tylko nie ruszaj jej na razie. Jeśli teraz nagrywa, to możesz jej zrobić krzywdę. Poczekaj, aż przerwę połączenie. Chwyć go i powiedz mi, kiedy będziesz odpinać. Dokładnie w tym momencie ja odłączę z tej strony.
Dobra, jestem gotowy.
Powiem kiedy. Ja też. Dobra? Teraz.
Gotowe.
Idealnie. Evelyn, słyszysz mnie?
Hej, Evelyn. Musisz mi powiedzieć, kto zlecił akcję.
Vi, serio, musisz teraz?
Zabierzmy ją stąd.
I to jak najszybciej.
Którędy?
Odcięłam drzwi i udało mi się przywrócić zasilanie w windzie.
No to do windy.
Od kiedy ty palisz?
Zauważyłem, że to mi pomaga zebrać myśli.
To dlatego, że jak ty palisz, to mi ustaje ssanie. Nigdy nie przestawaj.